Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w Laosie, w stolicy, miasto Wientian, i jesteśmy w hotelu. Zaraz wychodzimy, ale tak jak zwykle pokażę Wam review pokoju. Tak się pokój prezentuje. Niezbyt duży, ale fajny. Zaraz Wam pokażę, jaki klimatyczny hotelik. Zapłaciłem dwadzieścia jeden dolarów. Idziemy zaraz jeszcze na pocztę, bo mam kartki. Patroni cały czas nam dochodzą do wysłania. Część kartek jeszcze kupiłem w tym w Wietnamie, ale jeszcze dokupię tutaj z Laosu. Wszystko jest napisane, gdzie wypisane, gdzie kupione, kiedy wysłane. Także wychodzimy, tak się prezentuje pokoik. Jest wszystko, czego potrzeba. Można przeżyć parę dni. Nie jest zbyt duży, ale mamy klimę, najważniejsze, internet dobrze działa tutaj. Także wychodzimy na zewnątrz i już Wam pokazuję. Jesteśmy na czwartym piętrze. Tutaj mamy taki balkonik, żebyśmy sobie mogli wychodzić z pokoju, zapalić. Widzę tutaj w pokoju obok też palą. No i co najważniejsze, na dole mamy basen z tarasem. Tutaj mamy restaurację jeszcze na dole zabudowaną oraz taki, taki zewnętrzne patio ze stolikami, gdzie możemy rano zjeść śniadanie. Właśnie hotel jest ze śniadaniem. Bardzo fajna roślinność. Tak jak widzicie, zejdziemy zaraz na dół. Ludzie są na basenie, także nie chcę za bardzo, za bardzo tam nagrywać, bo to jakaś tam prywatność. Także tutaj mamy ten taki taras. Pokoje tak wchodzi się z takiego tarasu balkonowego. Drzwi. No i tutaj schody. Niestety nie ma windy, no ale trochę sportu nie zaszkodzi. Tutaj dalsze pokoje. No a na dole Wam wszystko pokażę. Recepcję, bardzo ładna. No i ta restauracyjka, mini bar rano ze śniadaniem. Fajny wybór na śniadaniu. Też chyba były przed chwilą zdjęcia ze śniadania. Także tu jeszcze hotel, ten basen, ale żeby o ludzi nie chcę zahaczać. W ten sposób. Jeszcze wejdziemy do pokoju po kartę. Tutaj wyciągamy kartę. Dziękujemy. Do widzenia. No i kierunek poczta. Bardzo wczoraj wieczorem przyjechałem, pochodziłem, porobiłem zdjęcia, nic nie nagrywałem. Generalnie chyba jakieś tam przebitki. Bardzo ładnie się tu miasto prezentuje. Tutaj możemy z niższego balkonu, to będzie lep, lep, lepsza perspektywa tego wszystkiego. Także jesteśmy na parterze i tu w prawo mamy dziedziniec, tak bym to nazwał. Tutaj kuchnia, gdzie panie nam przygotowują posiłki. Tutaj mamy restaurację, w którą możemy wejść i wewnątrz jest klimatyzowana. Rano tutaj jemy śniadanie lub jemy je tutaj. Tymi schodami wchodzimy na górę na basen, który przed chwilą widzieliście. Bardzo fajna taka roślinność, egzotyczna, bujna. Tutaj ta latarnia stylowa, budynek też niczego sobie. Przejdźmy się jeszcze kawałek. Tutaj stoliczki takie pod parasolami, zacienione. Tutaj kolejna roślinność rodem z Azji, tropików, tropikalna.
Tutaj nawet drzewo, drzewo zostało zaadoptowane w dach, nikt tego nie wyciął, trzeba było zadaszyć, to dziurę zrobili, drzewo przepuścili. No i tutaj takie jeszcze stoliki. Wieczorem wczoraj byłem też tutaj na basenie, można dwadzieścia cztery godziny na dobę z niego korzystać. Teraz idziemy przez recepcję na zewnątrz, także zobaczycie recepcję. Tutaj, gdzie widzicie te schody po lewej stronie, to ja nimi zszedłem, a tutaj w tą stronę było na dziedziniec, a tutaj z przodu jest recepcja. Możemy korzystać z komputerów. Tutaj mamy jakiś drzeworyt też azjatycki. Mapa Laosu, jakby ktoś potrzebował. Także tutaj mamy, jesteśmy tutaj w stolicy Wientian. Tutaj rzeka Mekong i graniczy od razu z Tajlandią. Po drugiej stronie rzeki jest Tajlandia, prowincja Udon Thani. Tutaj mamy Wietnam, u góry Chiny i tutaj Birmę. A tutaj na dole jest Kambodża jeszcze. Dobra, tak się prezentuje, tak się prezentuje recepcja, bardzo ładnie. Nie chcę przeszkadzać tutaj, ktoś się melduje. Dobra, my wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy tutaj na zewnątrz, na ulicę i trochę pokażę Wam tutaj Laosu. Zacne wejście do hotelu, naprawdę. No i to wszystko za dwadzieścia jeden dolarów za dobę, łącznie ze śniadaniem, z dobrą kawą na śniadanie. Oczywiście do oporu. Szwedzki stół. Słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, co się dzieje. Przecież w Kambodży to już by tu wszystko dudniło, a tu po prostu dzisiaj jest niedziela i nie pootwierali. Tak wczoraj powiedzmy na, na lotnisku o siedemnastej to już się zamknęły te sklepy, które sprzedają SIM karty. To znaczy tam są takie specjalne, jak się wychodzi z lotniska gdzieś za granicą. Nie wiem, czy w Europie tak to działa, ale tutaj w Azji się wychodzi, to stoi, jest lada, pani namawia na taksówki, druga pani namawia na SIM karty lokalne, takie dwutygodniowe, turystyczne. Wczoraj nie było, było już zamknięte. Tutaj też zobaczcie, jak jestem w Kambodży, jaki jest rejwach i tu jestem generalnie w jakimś tam, można powiedzieć, centrum. Tu kurczę, żywego ducha nie ma, w cudzysłowie powiem, w stosunku do, do Kambodży właśnie.
Nikt nie trąbi. W miarę czyściej, czyściej jest, chociaż Kambodża też ma takie miejsca, ale, ale tak generalnie zauważyłem już tak z obserwacji wczorajszej. Samochody zatrzymują się normalnie, motory na czerwonym świetle, co też jest tutaj w tym regionie świata czymś takim godnym zauważenia i wspomnienia, że takie coś jest. Idziemy na pocztę. Naprawdę Wam powiem, że jak na, na Azję to jest fenomen, nie? Że to jest wszystko pozamykane. Tak jakby Dzień Święty święcili. Nawet tuktuki tutaj są troszeczkę, działają inaczej, ci kierowcy nie namawiają, nie są tacy nachalni. Zapytają się czasem, ale tak po cichu, bez jakiegoś takiego powtarzania się, bez bycia nachalnym. Po prostu, czy nie potrzebujesz tuktuka, jak kiwnie się ręką, że nie, no to nie, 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 nie kontynuują rozmowy. A w Kambodży to hałas, hałas teraz. A w Kambodży, mówię Wam, to kurczę, nie można, nie można przejść ulicą, bo jeden za drugim będzie namawiał, a jednak cię podwiozę, a dam ci taniej, a gdzieś cię obwiozę, zawiozę i takie męczące to jest kup ode mnie to i tak dalej, i tak dalej. Tu nie ma w ogóle czegoś takiego. No ale zobaczcie, kurczę, naprawdę wszystko jest pozamykane, jakieś tam sklepy, chociaż tu, tu jest otwarty sklep, ale klientów za to nie ma. No ale to już narożnikowa, nie wiem, czy to knajpa, czy to sklep już pozamykane. Tutaj kolejna sprawa, która odróżnia Laos od innych krajów regionu, że jeżeli zauważyłem, jest budowa, czy jakiś budynek do rozbiórki, czy jakiś remont, to jest budowa zasłonięta, nie ma wejścia, jest porządek, czy przynajmniej jest taka taśma, która ostrzega, że nie wchodź tam i tak dalej. Co jest niespotykane, tak jak Wam mówię, a tutaj jest to wszystko tak bardziej poukładane. No ale co z tego, jak ludzi nie ma, kurczę, przy niedzieli turystycznie powinno być, ja tutaj na to liczyłem. Mamy rondo oraz jakiś stary kopiec, czy stara świątynia, stary mur, zaraz doczytamy, co to jest. Masa jest tutaj świątyń, bardzo dużo. I, i później pójdziemy, nie wiem, czy w tym odcinku to będzie, ale wczoraj jak tak przechodziłem z wieczorem, nie byłoby efektu nagrywania. Tutaj też jakaś mniejsza uliczka, ale jak widzicie, żywego ducha nie ma. Stoi tuk-tuk. W Kambodży już by krzyczał do mnie, kiwał, machał, a ten tutaj się zawstydza, jak widzi, że ja nagrywam. Tam jakiś stary po francuski chyba, bo tu francuska kolonia również, Laos. Francuskie Indochiny, Laos, Wietnam, Kambodża. Tak jak w Szczecinie po niemieckie budynki wygląda, bo to wszystko europejski styl z tamtych czasów. No to tabliczka oraz angielskie tłumaczenie zbyt wiele nam nie mówi i nie wiem, czego dotyczy, czy ufundowali, czy, czy wyremontowali.
Ale jest moc, dotknijmy starego muru chociaż. Niech i kartki do tych, do których wysyłam, też tego dotkną. To nabieramy mocy. Znalazłem opis tego wszystkiego, tak więc róbcie sobie klat-, klatkę stop, kto chce przeczytać. Tutaj jeszcze najedziemy na mapę. Chyba tamtędy przejdziemy, bo tam jakiś szlaban z przodu jest. I tam, tamtędy mam iść do poczty. Tutaj mamy centrum handlowe, dosyć spore, ale nie wszystko widzę jest otwarte. No i tutaj stragany, tak więc już jakieś życie się pojawiło. Później pójdziemy nad rzekę, tam gdzie jest turystyczny deptak, tam na pewno będzie się działo, tam jest nocny market, chyba bardziej po południu trzeba tam pójść. Póki co szukam poczty i mam nadzieję, że będzie otwarta. No tu widzicie jakieś centrum dalej. Tutaj mamy kartki, także kupię jakieś kartki. Kupiłem kartki. Później Wam pokażę jakie. Bez żadnego namawiania mnie, naganiania, jak nie w Azji Wam powiem. Tutaj takie taksówki zbiorcze, minivany. Ten pomarańczowy budynek to jest poczta. No i ciekawe, czy będzie otwarte. No nic, przyjdziemy jutro. Od poniedziałku do piątku, od ósmej do siedemnastej, w sobotę od ósmej do dwunastej. Niedzielę nieczynne. Ale jutro też jest dzień, nie ma problemu. Tutaj handel różnymi korzeniami. Nawet huby widzę, to jest w medycynie azjatyckiej bardzo popularne sprawy. Słyszałem o Chińczykach, którzy tu przyjeżdżają i robią ten biznes, bo w Chinach to też jest popularne. Oraz nowe starocie, czy postarzane. Dobra, wymiksowuję się stąd. Tutaj taka spokój, cisza, nikt, nikt tak nie krzyczy, nikt nie trąbi, nikt nie protestuje, jak nagrywam, tak? Każdy się usuwa, że sam ja też się dostosowuję do tej sytuacji i staram się wyciszyć. Że tutaj jest taka typowa atmosfera kontemplacji buddyzmu. Przed nami mamy dużą świątynię, tam zajdziemy. Ja w ogóle potrzebuję gdzieś wymienić pieniądze, się teraz obawiam, czy... Bo jest jeden kantor, widziałem, był zamknięty. Czy ja w ogóle będę miał gdzie wymienić pieniądze? Mam nadzieję, może mi wymienią na tym, na recepcji w hotelu. A na teraz powinno mi starczyć jeszcze.
Tutaj odpowiednik miejscowej żabki, zamknięty z okazji niedzieli. Tu mamy bus ticket, SIM card, ale kantoru nie ma. Słuchajcie, udało mi się, że tutaj w kawiarni pan ma skrzynkę pocztową i mówi, że wyjątkowo ma znaczki. I to ma takie znaczki, które każdy chce, bo to ma jakieś takie fajne, będziecie mieli coś takiego. No i nie są nam najtańsze i zabrakłoby mi nawet pieniędzy, ale pani w aptece prowadzi taki swój kantor nielegalny, także i wymieniłem pieniądze i mam miejsce, żeby zaadresować i napiję się kawy i, i mamy znaczki i wszyscy jesteśmy zadowoleni. I tutaj mamy od razu skrzynkę, wrzucimy to z dwa razy do, do, w tygodniu jest tutaj wyciągane, to już nieważne. Słuchajcie, także pijemy kawkę. Tutaj wypisujemy kartki, adresu nie mogę podać, bo RODO. I pozdrowienia z Azji od Raport z Państwa Środka Vlog, Adam Machaj, Laos, Wientian, czternastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. I takie kartki będą do Was tutaj stąd szły. Słuchajcie, jedna kartka jest, jedna kartka jest z kancerą i ktoś ją dostanie. Tak się prezentuje. Wyjątkowa. Z przodu mamy świątynię. Tutaj przechodzi pan w dreadach, bo tutaj dużo takich ludzi, jakichś takich alternatywnych jest. No i tutaj wróg naszego nagrywania, czyli wiatrak. Tu już mi daje po mikrofonie, ale mam deadcata, zasłaniam go lekko ręką. Także, także damy radę. Tam tuktuki dalej stoją. A tak na ulicy cisza, spokój. Rzadko kiedy ktoś się przewinie, samochód przejedzie. Mamy tutaj takiego oto towarzysza, usiadł sobie, przycupnął. Kartki mam wypisane, idziemy wrzucić do skrzynki. Teraz widzę po znaczkach, że znaczek kosztuje dolara, a on mnie drugiego dolara doliczył za te znaczki, a przy jedenastu to jest jedenaście i jedenaście, dwadzieścia dwa dolary za same znaczki. No ale się widzów szanuje, to się wysyła. Dobra, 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 wrzucamy, wrzucamy. Wrzucone, tam jeszcze jakieś były. Dobra.